Cześć. Dzisiejsza relacja pochodzi od osoby przedstawiającej się imieniem Howard i została zamieszczona na stronie I A N D S, International Association for Near Death Studies, czyli Międzynarodowego Stowarzyszenia na Rzecz Badań nad Doświadczeniami z pogranicza śmierci. Źródło w opisie. Zaczynamy. Moje doświadczenie wydarzyło się czwartego maja dwa tysiące piętnastego roku. pierwszego maja potrzebowałem udać się na oddział ratunkowy lokalnego szpitala, który może wykonać badanie E K G i ma personel, który może pomóc w moim przypadku. Zdałem sobie sprawę, że prawdopodobnie jestem w stanie jakiegoś szoku z możliwością śmiertelnego kryzysu i że mój analityczny mózg nie funkcjonuje dobrze. Aniołowie, proszę, pomóżcie mi dostać się do szpitala bez żadnych kolejnych problemów. Po kolejnych ośmiu milach jazdy do szpitala spokojnie podszedłem do recepcji szpitala i zapytałem, czy mógłbym zostać przebadany przy pomocy E K G, ponieważ mam objawy zastoinowej niewydolności serca. To musiały być magiczne słowa. Recepcjonistka prawdopodobnie nacisnęła czerwony przycisk, ponieważ po chwili pielęgniarka wybiegła zza podwójnych drzwi, prowadząc wózek inwalidzki. Umieściła mnie na nim i zawiozła mnie do pokoju badań E K G, gdzie przynajmniej tuzin małych czujników zostało błyskawicznie przyczepionych do mojej klatki piersiowej. Przyszedł lekarz, spojrzał na wydruk badania E K G i nakazał, aby natychmiastowo przyjąć mnie do szpitala. Było gorzej niż myślałem. I ponownie podziękowałem aniołom za pomoc w dotarciu tutaj. Następnie byłem w pokoju szpitalnym, zrelaksowany na lekkim środku uspokajającym. Zadzwoniłem do mojej żony Anity, która była akurat na wyjeździe i brała udział w szkoleniu. Żona powiedziała, że wyjeżdża do mnie natychmiast i powinna być w ciągu trzech godzin. W międzyczasie lekarze zarekomendowali, aby przeprowadzić badanie mojej tętnicy wiodącej od nogi do serca. Myśleli, że stent rozwiąże ewentualne problemy, które znajdą, ale znaleźli trzy tętnice sercowe, które były niemal w całości zablokowane, więc stent nie wchodził w grę. Musiałem zostać przetransportowany do najbliższego szpitala, który przeprowadza operację serca, który znajdował się w odległości trzydziestu mil. Miałem zostać poddany operacji i otrzymać aortalno-wieńcowe bypassy. Transport medyczny został zaaranżowany na kolejny dzień. W nowym szpitalu dowiedziałem się, że chirurdzy serca mają wypełniony grafik i najwcześniej zajmą się mną w poniedziałek.
Spędziłem więc weekend na lekkich lekach uspokajających i rozweselających. W końcu nadszedł poniedziałek i zjawiła się pielęgniarka, aby mnie przygotować do operacji. Jak byłem transportowany na salę operacyjną, pocałowałem Anitę. Pamiętam, że zapytałem pielęgniarkę o to, która jest godzina. Odpowiedziała dziesiąta trzydzieści rano, czwartego maja. Niech moc będzie z tobą. Zrelaksowałem się całkowicie i odpowiedziałem dziękuję. To jest ostatnia rzecz, jaką pamiętam przed operacją, ale to z pewnością tylko początek najpotężniejszego przeżycia, jakie kiedykolwiek miałem. Następnie, bez poczucia, aby upłynął jakikolwiek czas, stwierdziłem, że patrzę w dół przez nieregularny otwór w suficie i widzę kilka osób wokół mojego fizycznego ciała, które leży na stole operacyjnym. Jest dużo ruchu, ponieważ ludzie reagują na polecenia chirurga i podają narzędzia i wykonują polecenia. Otwierają klatkę piersiową, zatrzymują krwawienie, sprawdzają narkozę i tym podobne. Dziwię się, że tak szybko i profesjonalnie oni wszyscy pracują razem, tak jak gdyby byli jedną istotą, która wszystko robi właściwie. Wtedy słyszę, jak chirurg mówi: myślę, że potrzebujemy kolejny zacisk wokół tej, która jest w osiemdziesięciu pięciu procentach zablokowana. Możemy to zrobić teraz? To będzie poczwórny bypass. Wtedy czuję, że coś dzieje się w tylnej części mojej głowy. Gdy patrzę w dół na moje ciało, w jakiś sposób wiem, że malutka część mojego mózgu przestaje pracować. Spoglądam w górę i widzę innego mężczyznę, który patrzy na mnie z nieskończoną miłością i pewnością. Jest około cztery lub pięć stóp przede mną. Ubrany w całości na biało, biały płaszcz, białe spodnie, biała koszula, biały krawat, nawet ma białe włosy, ale jego skóra jest lekko opalona. Jego oczy są najbardziej błękitne, jakie kiedykolwiek widziałem. Spoglądam w dół na jego buty, aby sprawdzić, czy także są białe. Ale on nie ma stóp ani butów. Wygląda na to, że ja także. On wygląda na około czterdzieści pięć lat, a ja, jak na siebie patrzę, jak ja to w ogóle robię? Wyglądam na około trzydzieści pięć lat. Obaj wyglądamy bardzo zdrowo, na zadbanych i wysportowanych. Nagle obserwuję tę postać w bieli z miejsca około czterech stóp za nim i z jego lewej strony i patrzę na siebie, stojąc około osiem stóp dalej, twarzą w twarz z postacią, tak że mogę widzieć siebie bardzo wyraźnie. Następnie z tyłu białej postaci. Słyszę, jak mówi do mnie stojącego przed nim. Teraz masz możliwość wyboru. Możesz ze mną wrócić do domu, albo możesz wrócić do swojego ciała i twojego życia. Co wybierasz?
Cóż, myślę, że jest to bardzo ciekawe, że ja jestem z tyłu postaci w bieli, podczas gdy widzę innego siebie obserwującego moje ciało fizyczne poniżej, ale wtedy w momencie myślę, rozgryzę to później, teraz muszę dokonać wyboru. Jeżeli był czas, to całkowicie się zatrzymał. Jak spoglądam ponownie w dół na moje ciało, wiem, że ono jest uszkodzone w jakiś sposób i nigdy już nie będzie funkcjonować tak dobrze jak wcześniej. I jeżeli wybiorę powrót do mojego ciała, będę w jakiś sposób fizycznie upośledzony. W tym samym czasie czuję ekstremalnie silną, kochającą, magnetyczną siłę ciągnącą mnie w tył i do góry, aby iść do domu z białą postacią. W tej samej chwili, gdy obserwowałem tę konwersację, patrząc z tyłu postaci w bieli, która była zwróconą twarzą do innego mnie, który zastanawiał się, co wybrać. Słyszę siebie myślącego w ciszy. Hmm, to będzie bardzo interesujące zobaczyć, co on, ten drugi ja, postanowi zrobić. Następnie spojrzałem na siebie stojącego naprzeciw mężczyzny w bieli. Spojrzałem ponownie w dół na moje ciało na stole. Zobaczyłem moją żonę Anitę w swoim umyśle i usłyszałem, jak inny ja mówi: nie, są jeszcze sprawy, które jeszcze chciałbym zrobić w tym życiu, więc wybieram powrót do mojego ciała i mojego życia. W tym momencie nie miałem pojęcia, co to były za sprawy, które jeszcze muszę zrobić, ale byłem całkiem pewny, że po prostu chciałem wykorzystać okazję do kontynuacji życia, aby te sprawy zrealizować. Moja następna świadomość to jak oszołomiony próbuję otworzyć oczy. Anita była przy mnie i słyszałem jakby z oddali, jak mówi: on się budzi. Gdy powoli przystosowywałem się do ponownego bycia w moim ciele, próbowałem poruszać rękami i nogami, aby upewnić się, że wszystko działa. Lewa dłoń? Tak. Lewe ramię? Działa. Lewa noga? Tak. Palce u stopy poruszają się. Prawa dłoń? Nie za bardzo. Prawe ramię? Nic. Prawa noga? Ups, nie działa w ogóle. Myślę wtedy, że jest to bardzo interesujące i ciekawe i słyszę, jak mówią: hej, kochanie, spójrz na to. Próbuję poruszyć moim prawym ramieniem i nogą, a one jeszcze nie działają. Wtedy słyszę Anitę krzyczącą do pielęgniarki, że miałem udar. Myślę sobie, o o, cóż, to jest to, co wybrałem, aby powrócić. W ciągu następnych kilku dni miałem kilka badań tomografem i rezonansem magnetycznym, aby ustalić rozmiar szkód spowodowanych przez udar. Neurolodzy przydzieleni do mojej sprawy powiedzieli, że doznałem trzech blokad w naczyniach krwionośnych w tylnej części mózgu, w rejonie odpowiedzialnym za ruch kończyn.
i że czasem pacjenci z udarem doświadczają także zaciśnięcia mięśni gardła i bełkotliwej mowy. Po dwóch tygodniach intensywnej rehabilitacji w szpitalu nastąpiła kolejna czterotygodniowa rehabilitacja poza szpitalem. W końcu mogłem chodzić chwiejnym krokiem, tylko lekko utykając, ale tylko przez krótki czas i na krótki dystans. Zauważyłem także, że nie mogę mówić bez przerwy dłużej niż około dziesięciu minut, bo wtedy moje gardło zaciska się i jakby zamyka. Przynajmniej znałem ograniczenia fizyczne, nad którymi będę pracować po tym, jak zakończę terapię. Wciąż myślałem, kim lub jaką częścią mnie był obserwator, który był świadomy rozmowy pomiędzy postacią w bieli i innym mną. Czego jeszcze dowiedziałem się z tego doświadczenia? Słyszałem, że mówi się, że nie ma przypadków i że wszystko wydarza się z jakiegoś powodu. Wcześniej także słyszałem podczas mojego treningu regresji duchowej, że zanim się urodzimy, duchowa część każdego z nas wybiera rodzinę, w której się urodzimy, rodziców, którzy nas wychowają, lekcje, których mamy się nauczyć podczas życia, a także w jaki sposób i kiedy opuścimy nasze życie i zdamy egzamin w tym ziemskim uniwersytecie życia. Ale to właśnie moje bardzo żywe doświadczenie poza ciałem i doświadczenie bliskie śmierci opisane powyżej nauczyło mnie kilku rzeczy o życiu i śmierci. Po pierwsze, nauczyłem się i teraz mocno to wiem, że moja przyszła śmierć nie jest czymś, czego należy się bać i nie będzie końcem egzystencji mojej świadomości. Po drugie, ukończenie ziemskiej szkoły będzie jak łagodne przejście z małego, słabo oświetlonego pokoju do wibrującej, wielkiej, wypełnionej życiem przestrzeni miłości, spokoju i radości, jak to robiłem wiele razy wcześniej. Po trzecie, potwierdziłem istnienie duchowej postaci, która nas wita, istoty, która odprowadza do domu te dusze, których ciała umarły i pomaga im dostosować się do tej wspanialszej rzeczywistości ich duchowego i energetycznego istnienia. Po czwarte, potwierdziłem istnienie wybranych wcześniej punktów wyjścia, gdzie moja wyższa jaźń albo dusza ma możliwość wyboru powrotu do domu albo wydłużenia kontraktu na życie fizyczne do któregoś z kolejnych przyszłych punktów wyjścia. Po piąte, na podstawie analizy mojego doświadczenia wierzę, że moja pięciowymiarowa wyższa jaźń obserwowała i czuła moje trzywymiarowe ciało na stole operacyjnym, a następnie wyższe aspekty mojej świadomości, dziesięciowymiarowe lub piętnastowymiarowe, także się zastanawiały, czy moja pięciowymiarowa jaźń wybierze powrót do domu, czy do ciała fizycznego.
Teraz rozumiem, co to znaczy być istotą wielowymiarową. To bycie świadomym, że ja równocześnie istnieję w więcej niż tylko jednym wymiarze świadomości w tym samym czasie. Ostatnio chciałem zweryfikować, że informacje o istocie duchowej, która wita po śmierci, i o punktach wyjścia są właściwe. Jako że jestem emerytowanym profesjonalnym hipnoterapeutą, który przez ponad dwadzieścia lat zajmował się regresją do poprzednich żyć, regresją duchową i hipnozą dotyczącą życia pomiędzy życiami, postanowiłem wziąć udział w sesji hipnozy, w której ja, Howard, miałem być prowadzącym sesję i moja własna wyższa jaźń miała być źródłem przekazywanej informacji. Moja świadoma konwersacja z Artumit, takim imieniem przedstawiła się moja wyższa jaźń, odbyła się za pomocą osoby wyszkolonej przeze mnie, która była kanałem przekazywania informacji. Celem było potwierdzenie lub odrzucenie moich wcześniejszych konkluzji dotyczących mojego doświadczenia z pogranicza śmierci. Nasza rozmowa przebiegła następująco. Howard. Artumit, przeglądam proces, przez który przeszedłem i obrazy, które otrzymałem podczas mojej operacji. I ja wciąż mam pytania, na które nie uzyskałem odpowiedzi od lekarzy. Czy w trakcie operacji moje serce się zatrzymało? Artumit. Na krótką chwilę tak. Zatrzymało się, ale lekarz czuł, że ma to pod kontrolą i nie był tym zaniepokojony. Wiedział, że może je ponownie uruchomić. Możesz myśleć, że twoje ciało umarło, ale ono nie było w stanie nieodwracalnym. Jest pewien czas i przestrzeń, w której ciało funkcjonuje fizycznie nawet pomimo tego, że serce nie działa. Dopóki ciało jest wspierane, pomaga się mu otrzymać tlen. Ono może utrzymać to, co uważasz życiem przez krótką chwilę bez serca. Ale serce potrzebuje wrócić do napędzania krążenia krwi bardzo szybko. Twój chirurg był świadomy, że serce się zatrzymało i był w stanie szybko doprowadzić je do ponownego startu. Widzę, że on użył nacisku, nie wstrząsu, ale silnego fizycznego ucisku, aby ponownie uruchomić serce. Howard. Dobrze. Podczas tego czasu, gdy moje serce się zatrzymało, stałem się świadomy tego, co nazywam doświadczenie poza ciałem. Potem jak się obudziłem, pamiętam patrzenie w dół przez sufit i obserwowanie mojego ciała fizycznego na stole. Artumit. Tak, Michael i ja obaj dawaliśmy ci znak, że wkrótce osiągniesz punkt, gdzie będziesz miał wybór i że twój mózg ucierpiał, ale to było do naprawienia. I że będziesz miał możliwość wyboru, aby powrócić do ciała, które będzie wymagało wiele pracy i wiele poświęcenia, aby przywrócić mu sprawność. I że to był wybór twojej duszy.
Myślisz o tym jak o doświadczeniu poza ciałem, ale to jest miejsce, do którego możesz udać się w dowolnym momencie, gdy tylko zyskasz nad tym kontrolę. Byłeś tam, ponieważ byłeś w punkcie krytycznym, można rzec w punkcie wyboru. Howard. Byłem świadomy postaci, która wyglądała na fizyczną, wyglądała na ubraną w bieli. Czy ja wyobraziłem sobie tę osobę? Czy była to istota duchowa, rodzaj przewodnika, osoby witającej? Kim była ta osoba? Artumit. On tam był, aby ci towarzyszyć, gdybyś wybrał pozostawienie swojego ciała. On jest jednym z tych, których znasz po drugiej stronie. On jest tym, który ochotniczo zgłosił się, aby ci pomóc w przeszłości, gdy opuściłeś fizyczne ciało, i on powróci, gdy, gdy zdecydujesz się iść dalej. On jest tym, którego możesz określić jako przewodnika wycieczki albo osoby wskazującej drogę, gdy idziesz dalej. On jest tam i czeka po drugiej stronie i obserwuje. On wykonuje taką pomoc dla wielu i jest uważany za pomoc w przejściu dalej i z powrotem. On nie robi tego tylko dla jednej duszy i to jest jego specjalność. Gdy dokonujesz przejścia, on tam jest, aby trzymać cię za rękę albo prowadzić cię naprzód bez strachu. On jest ubrany na biało, abyś czuł się komfortowo, ponieważ w twojej duszy jest pamięć o tym, że taki wygląd jest pozytywny. Howard. Dobrze. Teraz podczas tego doświadczenia poza ciałem on zadał mi pytanie. Co wybierasz zrobić? Powrót do ciała, czy idziesz ze mną do domu? Czy taki wybór jest dawany wszystkim, którzy są w trakcie procesu przejścia? Artumit. Tylko tym, których ciała fizyczne umożliwiają powrót. Są tacy, których ciała fizyczne zostały stracone. Zostały uszkodzone lub zestarzały się w sposób uniemożliwiający naprawę. Oni nie mają wyboru, muszą pójść dalej. Ale jeżeli twoje ciało może utrzymać cię dłużej i życzysz sobie wykonać dalszą pracę, to możesz wrócić i taką możliwość wyboru otrzymałeś. Howard. W trakcie tego doświadczenia z postacią w bieli witającą mnie, byłem także świadomy, że stałem także za tą postacią z jego lewej strony. Obserwowałem innego siebie, który patrzył w dół na moje ciało. Jaka część mojej świadomości stała za białą postacią i obserwowała innego mnie? Artumit. Doświadczyłeś dokładnie tego, co oznacza wielowymiarowość lub zdolność do obserwowania z wielu różnych perspektyw. Ten ty, który obserwował ciało, to była część esencji duszy, która jest głęboko osadzona w ciele fizycznym i jest wykorzystywana, aby utrzymywać i kontrolować i być w ciele.
Kolejna część świadomości to ta, która po prostu obserwuje, jest niefizyczna i ta część była za białą postacią i obserwowała. Tak więc one wszystkie są częścią ciebie, ale z różnych perspektyw twojej duszy. Artumid mówił dalej. Myślisz o mnie, jako o, można powiedzieć, twojej wyższej jaźni. Ja reprezentuję pomost pomiędzy ucieleśnieniem w fizyczności i duszą w eteryczności i wyższym światem niefizyczności. I wyższa jaźń porusza się tam i z powrotem pomiędzy. Tak więc wyższa jaźń tak, obserwuje i była tą istotą, ale była także wciąż mocno związana z fizycznością, jak i mocno związana z superświadomą częścią ciebie, która jest niefizyczna, twoją duszą. Wyższa jaźń jest zasadniczo łącznikiem całej esencji z określonym celem w tym czasie. Wyższa jaźń jest tą częścią ciebie, która kieruje i przekazuje energię duszy do fizyczności, która obserwuje, interpretuje i asystuje twojemu ruchowi naprzód i decyzjom, które podejmujesz. Wyższa jaźń jest tam, aby asystować wraz z twoimi przewodnikami i udzielać wskazówek, interpretować zdarzenia w fizyczności, które wykorzystujesz do dalszego rozwoju. Tak więc wyższa jaźń jest zasadniczo twoim wewnętrznym systemem przewodzenia, tą częścią ciebie, która gdy jest używana, może naprawdę pomóc ci zdecydować, co jest dla ciebie najlepsze. I dlatego on może mieć dostęp do fizycznej części ciebie, jak również do wyższych części ciebie, aby ci pomóc. Howard. Tak więc to byłeś ty, tak? Artumid. Tak. To Michael i ja razem, ponieważ Michael jako twój przewodnik jest zawsze dla ciebie dostępny. Gdy byłeś w takim kryzysie, on był bardzo blisko ciebie i ja byłem z nim. Słyszałeś z innych źródeł, że gdy jesteś w wyższych wymiarach, nie masz imienia, ale jesteś rozpoznawany przez twoją wibrację albo twoje światło. To jest zasadniczo część ciebie o najwyższym poziomie świadomości. To jest to, co opisujesz jako twoja świadomość albo dusza. Twoja podstawa, to czym jesteś. Tu jako dusza jesteś rozciągnięty na Artumida, który w fizyczności jest reprezentowany jako Howard. Howard. Mój linearny mózg próbuje zrównać moje ciało fizyczne jako trzywymiarowe. Ty jesteś moją pięciowymiarową wyższą jaźnią, a inna część mojej świadomości jest wyższa, siedmiu-, ośmiowymiarowa i tak dalej. Czy dobrze to rozumiem? Artumid. Tak. Tak dokładnie jest. Wspomniałeś wcześniej o różnicach w wymiarach i łatwiej jest to zrozumieć z perspektywy tej części twojej świadomości lub duszy, która może się reprezentować w więcej niż jednym wymiarze i może mieć jednoczesny dostęp do więcej niż jednego wymiaru.
I w miarę jak ona się uczy i wzrasta i zdobywa więcej zrozumienia samych wymiarów, może wibrować na coraz szybszym lub coraz wyższym poziomie. I dlatego może mieć dostęp do większej ilości informacji, co z twojej perspektywy jest uważane jako wyższe wymiary. Więc to nie jest zmiana krok po kroku, po kroku, ale raczej ekspansja na zewnątrz falami. Ja jestem tobą i jestem tą częścią ciebie, która jest twoim najlepszym przyjacielem, która jest najbliższa wiedzy o tym, kim i czym naprawdę jesteś i jak naprawdę służysz. Jesteś jednym z tych, którzy są świadomi i mają wspomnienia chwilowego oddzielenia od swojego ciała fizycznego i mogą do niego wrócić. I dobrze jest dzielić się z innymi, aby uspokoić obawy tych, którzy nie są pewni, co się stanie, kiedy ktoś przechodzi. Pomaga to innym zrozumieć, że to nie koniec, ale tylko zmiana, a właściwie ruch naprzód. Howard. Więc ja wierzę, że to było faktycznie doświadczenie bliskie śmierci. Czy to się zgadza? Tak. Było to więcej niż tylko doświadczenie poza ciałem. Miałeś możliwość wyboru i przejścia. Więc było to tak blisko śmierci, jak jest możliwe, bez przejścia dalej. Howard. Słyszałem, że ten punkt przejścia opisywany jest przez niektórych jako bycie w punkcie wyjścia. Czy te punkty wyjścia są wybierane przez moją wyższą jaźń lub duszę przed wcieleniem? Artumit. Generalnie tak. Istnieje przekonanie, że całe życie jest predeterminowane przez duszę, ale to raczej okoliczności tego życia są wybierane, ponieważ one dostarczają najlepszych możliwości dla wybranych lekcji. Mogą być przypadki, gdy na przykład częścią tej lekcji będzie śmierć w młodym wieku i to było przewidziane przez duszę jako część lekcji. Ale niektóre wybory mogą być dokonane, gdy życie zbliża się do końca albo do czasu, gdy ciało zaczyna zawodzić. W tym punkcie możesz kontynuować albo wybrać przejście, bazując na swoim poczuciu komfortu z tym, co się tu nauczyłeś. Tak więc możesz mieć możliwość wyboru lub nie. To nie zdarza się dla wszystkich dusz. Część dusz jest nieświadoma i one często doświadczają śmierci, którą widzą jako nieplanowaną. Ale to dusza ją zaplanowała wcześniej. Ale nie zawsze jest tak, że twoja dusza wiedziała, że pewnego dnia będziesz miał atak serca i że umrzesz lub nie. Ale dusza może wiedzieć, że masz wybór, gdy osiągniesz ten wiek i że te wybory będą nadal otwarte, dopóki ten czas nie nastąpi. Twoja dusza niekoniecznie wiedziała, że zdecydujesz się kontynuować, ale twoja dusza mogła być świadoma, że będziesz miał taki wybór w tamtym czasie. Howard. Tak. Ja bardzo dobrze pamiętam, że bardzo mnie ciekawiło obserwowanie, jakiego wyboru dokona inny ja.
Artumit. Tak. I ten inny ty to była perspektywa, można tak powiedzieć, z rdzenia twojej duszy. Miałeś dane możliwości i masz wolną wolę, aby dokonać wyboru. I twoja dusza, gdy już dokonujesz wyboru, prowadzi cię dalej z tego punktu. Howard. W porządku. I ja wybrałem powrót, ponieważ czułem, że jest coś, co potrzebowałem jeszcze zrobić. Artumit. Tak. I ty to robisz, Howard. Nie wątp w to. Howard. Dziękuję, Artumit. Jest jeszcze inny aspekt tego doświadczenia, który chciałbym poznać. Teraz Howard zwraca się do wyższej jaźni osoby będącej kanałem. Chciałbym, abyś przywołała Michaela. On tu jest. Howard. Dziękuję za przybycie, Michael. Byłem zaskoczony, zadowolony, ale zaskoczony tym, że ty także byłeś tam i obserwowałeś moje doświadczenie bliskie śmierci. Jestem ciekawy, jaką rolę musiałeś odegrać, której Artumit nie był w stanie albo nie miał możliwości wykonać. Michael. Chodziło raczej o to, że Artumit i ja byliśmy tam, aby obserwować cię, gdy przechodziłeś przez to wydarzenie w swoim życiu i dokonywałeś wyboru. I być dostępnym dla ciebie w zależności od dokonanego przez ciebie wyboru. Oboje tam byliśmy, oferując naszą siłę poprzez energię duszy i nasze pocieszenie dla ciebie, aby pomóc ci wznieść się ponad i obserwować oraz zachować spokój. Ale nie wpływaliśmy na twój wybór, poza uświadomieniem ci, że wybór należy do ciebie. Nie przyspieszaliśmy wydarzenia ani go nie spowalnialiśmy. Pozwalaliśmy, aby to się działo tak, jak musiało się wydarzyć dla ciebie, a potem byliśmy tam wspierając, aby być dostępni w zależności od dokonanego przez ciebie wyboru. Tak więc, jeśli zdecydujesz się pójść z osobą, którą nazywasz przewodnikiem, my również byśmy tam byli, aby pomóc ci iść naprzód. Gdy zdecydowałeś się zostać, byliśmy zachwyceni, że mogliśmy pomóc ci wrócić do siebie i mieć siłę, aby chcieć dokonać zmian lub włożyć energię, aby pozwolić temu ciału, aby było na tyle funkcjonalne, abyś mógł kontynuować swoją ścieżkę w trzecim wymiarze. Więc nie sprawialiśmy, że coś się działo, ale obserwowaliśmy i byliśmy dla ciebie wewnętrzną siłą. Zawsze jestem przy tobie, Howardzie. Cały czas cię obserwuję. Przychodzę bezpośrednio, aby komunikować się z tobą tylko wtedy, gdy o to poprosisz. Ale zawsze tam jestem i obserwuję. Howard. W porządku. Dziękuję. Ponieważ ja tutaj to piszę, a ty czytasz te moje słowa, jest całkiem oczywiste, że podczas mojego doświadczenia skorzystałem z mojej wolnej woli i zdecydowałem się przedłużyć umowę i z jakiegoś powodu wróciłem do swojego życia.
Od tego czasu zastanawiałem się, jaki może być ten powód. A ponieważ wszystko w moim obecnym życiu tak naprawdę dotyczyło głównego tematu komunikacji w takiej czy innej formie, doszedłem do wniosku, że moim życiowym celem powrotu jest informowanie innych poprzez książki, które opublikowałem od czasu mojego doświadczenia, o wielu wspaniałych korzyściach i metodach nawiązywania świadomej komunikacji w konwersacyjnym dialogu z drugą stroną. Ta druga strona pochodzi z miejsca, w którym się wcielamy i do którego wracamy, gdy nadejdzie czas, aby zdjąć nasz fizyczny garnitur. A ponieważ coraz więcej ludzi zaczyna rozpoznawać, że będąc wcielonymi są również integralną częścią zbiorowej świadomości ludzkości, miejmy nadzieję, że nasza komunikacja międzyludzka zacznie podkreślać i wspierać nasze wspólne zdolności i mocne strony, zamiast dostrzegane przez nas różnice i zakładane ograniczenia. To będzie początek mądrości, zarówno jako ewoluującej indywidualnej świadomości duchowej, jak i jako zbiorowej cywilizacji fizycznej, którą nazywamy ludzkością.